Komisja Rewizyjna Rady Miasta w składzie: Pani Felicja Gniecińska, zastępca przewodniczącego komisji, Pan Jarosław Kubiak, zastępca przewodniczącego komisji, Pan Adam Fórmaniak, członek komisji, Pan Jacek Bukowski, członek komisji, Pan Tadeusz Kondrusiewicz, członek komisji, Pan Łukasz Kowalski, członek komisji, Pan Stefan Pastuszewski, członek komisji, Pan Jarosław Wenderlich, członek komisji, Piotr Król, przewodniczący. 5 głosami za, przy 3 głosach przeciwnych i 0 głosów wstrzymujących, opiniuje pozytywne wykonanie budżetu miasta za rok 2009 i występuje z wnioskiem do Rady Miasta Bydgoszczy o udzielenie prezydentowi miasta absolutorium za 2009 rok. Dziękuję.
Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Myślę, że w krótkich słowach, żeby niepotrzebnie nie rozwlekać, Rada dosyć zgodnie przez cały 2009 rok w 13 korektach, o ile dobrze pamiętam, akceptowała przesunięcia budżetowe i realizację dotychczasowych działań. Z sprawozdania wykonania budżetu wynika, że w tym dosyć trudnym roku budżet został zrealizowany dosyć blisko planu, mówiąc bardzo eufemistycznie, a tak naprawdę moim zdaniem wobec sytuacji rynkowej budżet został wykonany prawidłowo. Dlatego ja osobiście, jak i cały klub Platformy będziemy optować za udzieleniem absolutorium.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Prezydencie, tak się szczęśliwie do mojego klubu złożyło, że nasza reprezentacja w Komisji Rewizyjnej jest zaprawdę godna. W związku z tym pozwolę sobie Państwu, na skutek tego, że nasza wiedza jest niezwykle głęboka podczas prac nad tym absolutorium, którą dzięki komisji mogliśmy zdobyć, chciałbym Państwu powiedzieć o tym, w jaki sposób
Nie przyjdzie.
to, co chcielibyśmy w dzisiejszym głosowaniu wyrazić, w jaki sposób się rodziło i dlaczego zagłosujemy tak, a nie inaczej.
Że wszystko jest zagwarantowane. Przynajmniej.
Chciałbym podać tylko trzy konkretne przykłady, które budzą nasz, delikatnie mówiąc, niepokój. Po pierwsze, pierwszy przykład. W 2009 roku, jak być może niektórzy z Państwa wiedzą, pan prezydent wydał 689 300 zł na obsługę prawną pewnej kancelarii prawnej.
No, tam kancelarii.
Przyjrzyjmy się temu przedsięwzięciu bliżej. Może radcy prawni ratusza, może radcy w wydziałach Urzędu Miasta, może prawnicy w spółkach komunalnych, no mało. Jak Państwo wiedzą, wydajemy w Bydgoszczy, a właściwie powinienem powiedzieć, pan prezydent wydaje Kurier ratuszowy. Otóż zadziwiający fakt, iż wydając kurier ratuszowy rok wcześniej, a więc nie ten rok, którym się zajmujemy, w uzasadnieniu do przetargu pisano: nakład 100 tysięcy egzemplarzy jest wystarczający, aby niemalże każde gospodarstwo domowe w Bydgoszczy mogło otrzymać bezpłatny egzemplarz. Już wyjaśniam, panie przewodniczący. W związku z tym zwiększono nakład o 3000. Zaś w 2009 roku, mimo tego, że ilość mieszkańców, jak wiemy z pisma komisarza wyborczego, się zmniejsza, zwiększono nakład ponownie o 142 tysiące. Do 142 tysięcy. Czy to naprawdę nie ma związku z wyborami samorządowymi, które się w tym roku odbywają? I przykład trzeci. Jak Państwo wiedzą, w zeszłym roku dokonano po raz pierwszy, mimo tego, że eurowybory odbywały się po raz drugi, promocji udziału w eurowyborach. W związku z tym, że komisja nie uzyskała odpowiedzi na swoje pytania podczas posiedzenia komisji, zwróciliśmy się na piśmie do pana prezydenta. Jak to się dzieje, że te materiały reklamowe, które miały promować to przedsięwzięcie, jakim jest udział w eurowyborach, znalazły się na ulicach wcześniej, niż pan prezydent zdążył zawrzeć umowę. I to muszę Państwu zacytować, bo to otrzymałem tą odpowiedź, może żeby się nie pastwić zbytnio, nie powiem, kto to podpisał, ale zacytuję. Wykonawca może podjąć próbę wykonywania na własne ryzyko określonych działań, mając na uwadze na przykład możliwości organizacyjno-logistyczne własnej firmy. W taki sposób nie gospodaruje się bydgoskim groszem. Radni Prawa i Sprawiedliwości konsekwentnie dzisiaj zagłosują przeciwko udzieleniu absolutorium pana prezydenta. Tak nie wydaje się pieniędzy z budżetu miasta. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. No, większą część chleba w imieniu Klubu Radnych SLD mojego wystąpienia mój przyjaciel Piotr Król wyczerpał, stąd też nauczka dla wszystkich radnych obecnych na sali, iż lepiej jest mieć lepszy wynik wyborczy i mówić szybciej niż mówić później. Natomiast jednak parę rzeczy, które tutaj już padło, które jest we wniosku komisji rewizyjnej, który ufam, iż wszyscy obecni na sali z uwagą przeczytali, nie zostało dopowiedziane i być może wymaga paru zdań komentarza. Ja poświęciłem dość dużo czasu na znalezienie czegokolwiek o kancelarii radców prawnych i adwokatów Nowakowskiej Wspólnicy. To jest ta kancelaria, która prawie 700 tysięcy złotych dostała z budżetu miasta, jakbyśmy nie mieli własnych prawników. Szukałem, szukałem, no ciężko było znaleźć.
Szukaliśmy, może tak jak pan Piotr Król powiedział, że kancelaria jest z Torunia, ja bym nie chciał tu budzić animozji bydgosko-toruńskich, ponieważ kancelaria jest z Działdowa, a w Toruniu posiada jedynie oddział. Ale znalazłem, proszę państwa, jest coś takiego jak Kujawski i Pomorski Informator Platformy Obywatelskiej i znalazłem, jest wspaniały biogram pana posła Grzegorza Karpińskiego z Torunia, w którym czytamy, że pan Grzegorz Karpiński ma 32 lata, jest absolwentem UMK, dwukrotnie był radnym miejskim i związany jest z Kancelarią Radców Prawnych i Adwokatów Nowakowski i Wspólnicy. Ta kancelaria również się przewija w zamówieniach prawnych z wolnej ręki Urzędu Marszałkowskiego. Mi nie chodzi o te 400 tysięcy złotych na wydawanie kuriera ratuszowego. Mi nie chodzi już, panie prezydencie, o to, że to jest miesięcznik, który się ukazuje 17 razy w roku. No ale bardzo przepraszam, no ze 100 tysięcy gospodarstw domowych w ciągu jednego roku zrobić 136 tysięcy gospodarstw domowych, czyli wzrost o 38%. W czasach, kiedy no becikowe nie zadziałały, w czasach, kiedy apele o zwiększenie dzietności rodzin nie zadziałały. Panie prezydencie, naprawdę chylę głową, to wielki wyczyn. Nie jest tak, proszę państwa, że tylko przy te kuriozum, które cytował pan Piotr, miało miejsce tylko przy kampanii zachęcającej do Europarlamentu. Mój klub ma cały czas bardzo poważne wątpliwości, czy w ogóle samo bezpośrednie założenie, że tylko firma Remedia jest w stanie wykonać to zamówienie, jest zamówieniem słusznym. Wydaje nam się, że miasto postępuje, nie wiem, czy w sprawach monopolistycznych, bo najpierw daje jednej z firm koncesję i wyłączność na to, żeby miała słupy na ulicach, a potem kierując się tym, że to jest jedyna firma, która ma słupy na ulicach, zleca jej kolejne kampanie. Natomiast no, szczegóły, nie wiem, no, w obecności pani prezydent Lucyny Kojder-Szwedy odbywały się te rozmowy z osobami odpowiedzialnymi za te zamówienia. W świetle tego, co starałem się Państwu przedstawić, no, wydaje nam się oczywiste, że Klub Radnych SLD będzie głosował przeciwko udzieleniu panu prezydentowi Dombrowiczowi absolutorium za rok 2009.
Dziękuję bardzo i w imieniu Klubu Radnych Konstantego Dombrowicza.
Pani Przewodnicząca, Panie Prezydencie, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Jakie powinno być wystąpienie w sprawie udzielenia bądź nieudzielenia absolutorium dla urzędującego prezydenta? Takie pytanie zadawałem sobie wczoraj, przygotowując się do dzisiejszej sesji. Chciałem, aby było merytoryczne. Choć w ubiegłym roku, gdy przytaczałem definicję słowa absolutorium, wykazałem, jak dalece praktyka różni się od rzeczywistości i absolutorium traktowane jest tylko i wyłącznie jako akt stanowiący element walki o zdobycie władzy.
Absolutorium oczywiście jest formą odpowiedzialności. Odpowiedzialności władzy wykonawczej, w tym przypadku pana prezydenta, przed Radą Miasta. Ale o charakterze ściśle prawnym i tylko z tego punktu widzenia powinno być rozpatrywane.
Proszę o wyniki. 15 za, 13 przeciw. Projekt uchwała nie została podjęta.